Witam Cię serdecznie, nazywam się Ania Kokocińska, dziękuję, że odwiedzasz mój blog. Jeśli jesteś tutaj, oznacza to, że poszukujesz dla siebie lepszych rozwiązań, że chcesz iść przez życie po prostu nieszablonowo, że poszukujesz lepszych rozwiązań dla siebie, dla swojego biznesu. Wszystkie recepty na to, jak osiągnąć sukces, otrzymasz od najlepszych w branży, dlatego już dzisiaj rozmowa z Sylwią Sikorską, jak sama tutaj jest wypromowana, tak, na damę biznesu, czy też e-biznesu, opowie o kilku swoich trikach, kilku swoich sztuczkach, jak to się dzieje, że można osiągnąć w krótkim czasie bardzo fajną pozycję, zwłaszcza w polskim internecie i może zarabiać na tym niezłe pieniądze, po prostu być niezależnym. Sylwia, pierwsze pytanie do Ciebie. Co sądzisz o w ogóle polskim MLM?
Co sądzę teraz, to jest zupełnie coś innego niż to, co sądziłam jeszcze kilka miesięcy temu, dlatego że wiele firm zepsuło trochę nasz rynek, natomiast na pewno nasz MLM jest na drodze rozwoju. Jest jeszcze wiele możliwości tego właśnie na przykład, żeby działać w internecie, bo u nas to dopiero raczkuje, a w Stanach na przykład najlepsi zarabiają miliony przez internet właśnie w MLM-ie.
Powiedz, większość osób, które osiągają sukces właśnie w branży MLM, działała wcześniej w biznesach tradycyjnych bądź też pracowała na etacie. Pierwsze słowo, jakie padło w ich życiu, nim zdecydowali się na działalność w MLM-ie, to było słowo stop. Czy Ty je też powiedziałaś? Powiedziałaś stop, mam dość tego, jak wygląda moja praca, chcę zacząć tworzyć coś zupełnie nowego.
Tak, no był taki moment. Ja zawsze pochodzę z rodziny, która prowadziła od zawsze biznesy, więc dla kogoś pracowałam chyba rok, może to się zbierze w całości. Ale tego, czego miałam dosyć, to braku czasu, bo pieniądze zawsze były i zawsze je potrafiłam zarobić, natomiast brak czasu nie pozwalał mi na realizowanie swoich pasji. I powiedziałam sobie jakieś pół roku temu stop, muszę zrobić coś, co pozwoli mi po pierwsze mieć czas i życie dla siebie, po drugie nie będę musiała wstawać na przykład bardzo rano i zajmować się milionem spraw, których nie lubię, tak jak sprawy urzędowe na przykład, a po trzecie umożliwi mi podróżowanie, ponieważ jest to jedna z moich największych pasji i po prostu muszę robić coś, co pozwoli mi podróżować.
Super, bardzo fajne, szczytne idee. Powiedz, ogląda nas pewnie też wiele osób początkujących w tej branży. Jakie rady, takie może trzy, które dałabyś osobie, która zaczyna, jak ona ma to ugryźć, jak wgryźć się ten temat, słyszy o sukcesach, ale jak to zacząć, jak w ogóle to osiągnąć?
Po pierwsze chcieć i od razu podjąć decyzję. Po drugie znaleźć sobie lidera, kogoś, kto będzie dla Ciebie ekspertem. A po trzecie robić. Nie myśleć, że zrobię to później, ale od razu robić. Wcielać w życie wszystko to, czego się nauczymy.
No właśnie, czy kluczem do sukcesu jest ciągłe uczenie się, czy można przeczytać kilka książek i powiedzieć, ok, ja już wszystko wiem, mogę zacząć?
Nie, należy cały czas się szkolić. To nie jest tak, że przeczytamy jedną mądrą książkę i będziemy mieli sposób na wszystko. Także moim kluczem jest to, żeby cały czas się szkolić.
Mhm.
Ja cały czas biorę udział w szkoleniach i polskich, i głównie amerykańskich, teraz też w brytyjskich.
Mhm.
I naprawdę z każdego można coś wynieść dla siebie i coś nowego wprowadzić w swój biznes.
Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że talent to jest 1% sukcesu?
Tak, tak jest chyba w każdej dziedzinie. Ja jestem ogólnie w ogóle muzykiem z wykształcenia i w tej dziedzinie wiele osób o wiele mniej zdolnych odnosi sukcesy i jest muzykami profesjonalnymi teraz, kiedy są dorosłymi ludźmi, niż tych, którzy są tak naprawdę zdolni.
Mhm.
Zazwyczaj zdolni ludzie są leniwi, natomiast ci, którzy są bardzo pracowici, mogą nadrobić całą wiedzę i właśnie ten talent.
Mhm. Mhm. Powiedz, tutaj mówisz o ludziach zdolnych. Czy uważasz, że działalność w MLM-ie to jest ambitne zajęcie?
Myślę, że bardzo, dlatego że wiąże bardzo dużo branż i pozwala na to, żeby cały czas się rozwijać.
Mhm. A dla kogo przede wszystkim jest MLM? Czy są to kobiety, czy to są to mężczyźni? Statystyki pokazują, że jednak 80% branży to są kobiety. Kto według Ciebie jest tutaj najlepszą osobą do tego, żeby zarabiać i działać tak, jak sobie to wymarza?
Myślę, że każdy może zarabiać. Tutaj to jest tylko zależne od tego, czy jesteśmy zamknięci, czy otwarci na nowości po pierwsze, po drugie na jakieś tam rozwiązania, które podpowiadają nam ci, którzy już osiągnęli sukces i czy chcemy coś zmienić w swoim życiu.
Mhm.
To jest przede wszystkim pierwsze pytanie, które każdy powinien sobie postawić, bo w MLM nikt nie odniesie sukcesu, jeżeli przede wszystkim nie będzie go rozumiał, tak?
Mhm.
Nie będzie chciał budować swojego biznesu, nie cudzego biznesu, ponieważ MLM to <clears throat> nie jest czyjś biznes, ale to jest nasz biznes i to musimy głównie zrozumieć.
Mhm.
Jeżeli to zrozumiemy i będziemy się cały czas rozwijać, to każdy może odnieść sukces bez względu na to, gdzie w strukturze jest i kiedy do niej dołączył.
Mhm. Mhm. Czyli reasumując, MLM jest dla ludzi myślących biznesowo, dla ludzi leniwych, którzy myślą, że przed 30 dorobią się swojej emerytury. Dla kogo?
Dla ludzi na pewno takich, którzy myślą perspektywicznie i rozwojowo i szukają czegoś na stałe i na przyszłość, a nie tylko na tu i teraz i na szybkie zrobienie pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że jeżeli w ogóle o czymkolwiek będziemy myśleć, że zrobimy szybkie pieniądze, to nie ma jednonocnych sukcesów. Na sukces się pracuje przez jakiś czas i każdy w MLM-ie może użyć tego wszystkiego, całego swojego doświadczenia, które zdobywał do tej pory. Bo każdy ma jakieś doświadczenie, każdy ma jakiś tam dar od Boga z góry i każdy może tego użyć do tego, żeby budować swoje MLM.
Mhm. Czyli krótko mówiąc, przełożyć swoją pasję na pracę.
Dokładnie tak.
No super. Jaką książkę mogłabyś polecić?
Książkę. Na pewno jeżeli nie czytaliście jeszcze, ale mam nadzieję, że tak, skoro to oglądacie, to Biedny Ojciec, Bogaty Ojciec. Na pewno Podstawa podstaw, Sekret, ale także wszystkie książki Napoleona Hilla. To są książki, które pomagają zmieniać zupełnie sposób myślenia. Jeżeli chodzi o blogi, to polecam blog Jonathana Bada, 29-latek, który zarobił już ponad 15 milionów dolarów na MLM-ie w internecie.
Imponujące. Życzę wszystkiego dobrego w takim razie, Sylwia, i mam nadzieję do usłyszenia przy kolejnych rozmowach i do zobaczenia w terenie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.